Cześć chomiki! Żeby zacząć porządnie zarabiać, trzeba mieć odpowiednie narzędzia. Dlatego pogrzebałem trochę w filmikach od ekspertów i znalazłem kilka, które zawierają bardzo cenne porady. Macie pod ręką notatnik? No to zaczynamy.
Your income is your most powerful wealth-building tool.
Najlepszym narzędziem do budowania bogactwa są dochody.
When you don't have any payments, no house payment, no car payment, no MasterCard, no student loan that's been around so long you think it's a pet.
Problem w tym, że po drugiej stronie mamy zwykle sporo wydatków. Dom, samochód, karty kredytowe albo ciągnące się latami pożyczki studenckie.
When you don't have any payments, you have money, and you get to become very wealthy fast.
Im mniej kosztów, tym więcej pieniędzy i tym szybciej można się wzbogacić. Logika bez zarzutu, ale ja mimo to wydaję mnóstwo pieniędzy, głównie na orzechy i ser. Być może pewnego dnia osiągnę ten upragniony poziom zerowych wydatków. Wszyscy widzimy gwałtowny rozwój technologii w ostatnich latach, ale niewiele osób rozumie, jak wykorzystywać narzędzia technologiczne w grze handlowej. Posłuchajmy zatem wypowiedzi na ten temat. Stop loss to jedyny mechanizm, który pozwala uniknąć straty, gdy transakcja wymknie się spod kontroli.
A stop loss is the only mechanism to get you out of a losing trade before it gets out of control. In the old days on the trading floor, when we were trading manually using our hands and shouting, you couldn't say, if I get into this position, I will automatically get out of it.
Kiedyś, gdy na parkiecie giełdowym handlowało się ręcznie, to znaczy machając rękami i krzycząc, nie było żadnych tego typu wygodnych narzędzi.
You had to rely on yourself to pull the trigger and get out, take the loss.
Jak się wlazło w przegraną pozycję, trzeba było przełknąć stratę i tyle.
These days, with digital trading, you can set that stop loss automatically when you get into the trade.
W dzisiejszych czasach handel cyfrowy pozwala ustawić praktycznie dowolne parametry wyjścia.
Okay, I'm buying it here.
Otwieram sobie pozycję i ustawiam automatycznie zamknięcie, gdy cena spadnie poniżej konkretnego poziomu, żeby nie stracić więcej niż określoną kwotę.
I know if it goes here, I need to be out. I'm going to lose $100. I don't want to lose more than that. You can set that automatically. So because you can do that, why would you not do that?
Skoro istnieje taka możliwość, to czemu z niej nie korzystać?
Why would you open yourself up to unlimited losses if you can't control yourself?
Po co narażać się na nieograniczone straty? Automatyzacja jest naprawdę niesamowita. Słyszałem nawet, że niektóre chomiki maszynowo kopią nowe nory, ale nie polegajcie wyłącznie na technologii, bo nic nie zastąpi wyczucia i sprytu chomika. Zresztą nie wszystkie przydatne narzędzia są związane z nowoczesną technologią. Klasyczne metody wciąż się sprawdzają, jeśli tylko potraficie z nich umiejętnie korzystać.
He showed up into my office.
Normalnie nie mogłem w to uwierzyć.
I saw on his tax return so many zeros, my head was spinning.
W życiu nie widziałem tylu zer na jednym zeznaniu podatkowym, aż mi się w głowie zakręciło.
But what really captivated me was that for someone who was making 8 figures net income, that he was paying 0% in taxes.
Ale najdziwniejsze było to, że przy ośmiocyfrowych dochodach netto facet w ogóle nie płacił podatków.
How? And I could not understand it.
Nie mogłem tego pojąć. Stoi jak byk 10 milionów dolarów, a w zobowiązaniach podatkowych zero.
You're showing 10 million here, brother. But then on the tax liability line, it's saying zero. And then I ask you, how is your life going?
Zagaiłem, jak tam życie, a on mówi, że nawet nie wie, jaki jest dzień tygodnia.
He's like, Carlton, I don't even know what day of the week it is.
That busy.
Taki zajęty?
Not that he's that busy. He has not worked.
Nie, wręcz przeciwnie.
And it's because he had built such a big real estate portfolio that he was making $10 million passively, and he was paying 0% in taxes.
Od dawna nie pracował. Zbudował sobie tak wielkie portfolio nieruchomości, że pasywnie zarabiał 10 baniek przy zerowych podatkach. Powiedział, że właśnie zabiera dzieciaki do parku rozrywki z San Diego na resztę tygodnia.
When he left my office, he went to San Diego with his children and spent the rest of that week taking them to SeaWorld.
To był wtorek, to on nawet nie wiedział, jaki to dzień.
It was a Tuesday, Chris. He didn't know what day it was. And that's what told me I need to understand real estate, and I need to understand all the tax strategies around real estate, because
Zwariowane. Pomyślałem sobie wtedy, że powinienem naprawdę obczaić rynek nieruchomości i triki podatkowe w tej branży. Jeśli to prawda, to po prostu niewiarygodne. Kolejny dowód na to, że właściwie zbudowane portfolio jest kluczem do sukcesu. Nawet za cenę utraty poczucia czasu, bo na zimę i tak automatycznie zapadam w hibernację. <laughs> I to tyle na dzisiaj. Nie przegapcie kolejnych odcinków, gdzie znajdziecie więcej finansowych lifehacków. Zalajkujcie i podrzućcie ten filmik znajomym. Do zobaczenia!